Cześć! Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na pyszny młody bób z koperkiem. W bardzo łatwy i szybki sposób możemy go przygotować, a jest naprawdę przepyszną przekąską, zdrową. Ja zawsze przygotowuję go z koperkiem, ponieważ bób ma generalnie właściwości wzdymające, a koperek wręcz przeciwnie, przeciwdziała gromadzeniu się gazów, w związku z czym mm, fajnie to razem do siebie pasuje, a mm, również smak kopru e, bardzo dobrze komponuje się e, ze smakiem mm, bobu. Będziemy potrzebowali oczywiście bób, ja tu mam półtora kilograma młodego bobu, a pęczek kopru świeżego, no i oczywiście sól, no i sporo wody. Do dosyć sporego garnka nalałam wodę, mniej troszkę ponad połowę garnka. Wkładam do wody pęczek kopru i teraz stawiam garnek na gaz i poczekam, aż woda z koprem się zagotuje. W międzyczasie bób wsypuję do umywalki i opłuczę go, umyję pod bieżącą wodą. Jeżeli trafi się jakieś żółte, ciemniejsze ziarenko, to będę je mogła w tym momencie odrzucić. I przekładam umyty bób do miski. Gdy woda z koprem już się gotuje, mogę wsypać przepłukany bób. Przykręcę teraz gaz i bób będzie się tak pyrkotał, aż zacznie się robić miękki, delikatnie zmieni kolor i wtedy dopiero go posolę. Bób powoli zmienia kolor, zmienia się też troszeczkę jego kształt. Teraz posolę, wymieszam delikatnie i zostawię jeszcze na około kwadrans, żeby bób w tej słonej wodzie się pogotował. Bób jest już gotowy, możemy go odcedzić. Jeżeli nie jesteście pewni, czy bób jest wystarczająco miękki, wystarczy wyjąć z garnka jeden, jeden bób <laughs> i go spróbować.
Chyba najprostszy i pyszny sposób na przygotowanie bobu. Polecam. Zapraszam Was też na mój blog anka gotuje kropka p l. No i zapraszam, e, do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę smacznego.